Hello, kochane robaczki! Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, który kiedyś robiłam na swoim starym kanale, czyli po prostu taki podsumowujący rok, takie pytania, kartoni też takie coś robię, wiecie, o co mi chodzi, tak? Po prostu pytania, będę odpowiadać i tak dalej, i tak dalej. Także przejdźmy już do filmu. W ogóle mam zamiar taki film robić co rok, na sam koniec roku. Jak Wy to widzicie, jutro już jest Sylwester, także będę miała zaraz 26 lat rocznikowo, także I know, I know. Także przejdźmy już po prostu do tego. Ekscytuję się w ogóle, bo to był jeden z takich moich ulubionych filmów, mimo że raz tylko w życiu to zrobiłam, to mega się cieszyłam i chciałam to powtarzać, także mam nadzieję, że tutaj będziemy powtarzać. Przypominajcie mi za rok o tej samej porze, proszę mi przypomnieć, żebym to samo nagrała. Także tak. Numer 1. Gdzie mieszkam? Mieszkam we Wrocławiu. W marcu będzie tu 2 lata, odkąd mieszkam i bardzo, bardzo się cieszę. Tak jak kiedyś chyba wam na TikToku mówiłam, Wrocław to jest takie totalnie moje miejsce. Nie wiem, czy do końca swojego życia będę tu chciała mieszkać. Jednak z czasem widzę, że chciałabym trochę wynieść się za miasto, także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na ten moment mieszkam we Wrocławiu i mega się cieszę, mega mi się tu podoba. Mieszkałam tak w Warszawie, mieszkałam w Bełchatowie, mieszkałam w Katowicach i teraz mieszkam tutaj od 2 lat i najlepiej mi się tu mieszka. I jak rodzice się mnie na przykład pytają, o dziecko, czy ty byś mogła wrócić do Warszawy? Nie, nie mogłabym wrócić do Warszawy. 2. Ile mam obserwujących na Instagramie? Na Instagramie mam 312 tysięcy obserwujących, za co jestem Wam ogromnie wdzięczna. Bardzo się cieszę, że zgromadziliśmy taką liczbę i mam nadzieję, że będzie tego coraz więcej i no, fajnie. Może w tym roku wbijemy pół miliona, albo 400 tysięcy, albo 450, zobaczymy, zobaczymy. Tak, najpopularniejsza osoba, która Cię obserwuje. I słuchajcie, ja muszę to sprawdzić, bo ja kiedyś powiedziałam, że jest to Kartoni, ale ja przypomniałam sobie te 2 lata temu, kiedy ja to robiłam, chyba 2 lata temu, że obserwuje mnie ktoś taki jak Patec. I teraz tak, Patec ma 2,5 miliona, ale zobaczmy, ile ma Trąba, bo oni mają gdzieś chyba podobnie. Nie, Trąba ma 2,3. Kto jeszcze mnie może obserwować? Czy ja mogę to tak sprawdzić? Chyba będzie według mnie Patec taki największy. Na 100% musi to być Patec. Tak mi się wydaje, że to jest Patecki, no. Które ma najwięcej polubień na Instagramie. Okej, sprawdźmy. Ja jestem trochę boomerką, ja muszę się skapnąć, jak to się sprawdza. Więc poczekajcie, najpierw zróbmy tak, posty. I teraz co? Ostatni rok. Najpopularniejsze moje zdjęcie jest... Uuu. Ale nie, to nie, lajków, tak?
Najwięcej polubień. Dobra, tak jak myślałam, najwięcej polubień zdobyło moje zdjęcie z Marysią Jeleniewską i z Murcix. Byłyśmy u niej jako goście na Tańcu z Gwiazdami, także potem wstawiłam chyba taki fotodump, tak mi się wydaje. Także najwięcej właśnie ma z dziewczynami. Mój najpopularniejszy TikTok. O Jezu, to będzie ciężkie. Jak to w ogóle zobaczyć? Dobra, wiem. Mój najpopularniejszy TikTok to będzie też backstage TikToka Jeleniewskiej. Jak byłyśmy właśnie u niej i nagrywaliśmy i zdobył prawie 2 miliony. Czajcie? Prawie 2 miliony! Przerwa na herbatkę. Ile masz subów na YouTubie? I teraz mój kanał, mój nowy kanał, który ma... Czekajcie, ile? 8 miesięcy! Mój kanał ma 8 miesięcy i zdobyliśmy na nim 55 777 subskrypcji. Także jest to ogromna liczba. Bardzo się cieszę, że udało mi się też ją zdobyć i że jesteście tutaj ze mną od początku i tworzymy no coś takiego po prostu... Coś takiego, o czym zawsze marzyłam, które zawsze chciałam mieć, chciałam nagrywać takie filmy i mega się cieszę i no po prostu dziękuję bardzo Wam. Jak często rozpoznają Cię na ulicy? No jest to dosyć częste. Nie wiem, czy miałam tak, żeby mi to kiedyś przeszkadzało. Może w jakichś takich niekomfortowych sytuacjach faktycznie tak było, ale jak normalnie, nie wiem, gdzieś jestem w sklepie, w galerii, na ulicy sobie, nie wiem, idę albo nie wiem, jestem na siłowni, no to ja zawsze staram się zrobić zdjęcie, rzadko kiedy odmawiam. Chyba mi się może ze 2 czy 3 razy zdarzyło odmówić zdjęcia, gdy, nie wiem, jadłam albo coś takiego. Więc faktycznie podchodzi Was bardzo dużo i ja się mega cieszę i zawsze staram się zawsze z Wami pogadać i nie no, fajne. Jestem bardziej pewna siebie. Wydaje mi się, że tak, że słuchajcie, jak nie wiem, ile Wy jesteście tutaj ze mną w moim życiu w internecie, ale w styczniu minęłyby 4 lata odkąd, znaczy miną 4 lata, odkąd jestem w internecie tak, że jestem, faktycznie działam. I kiedyś jak zaczynałam nagrywać, czy to właśnie reakcje, czy to jakieś takie ekipowe rzeczy, to było widać, że ja nie jestem pewna siebie, że jestem taka zagubiona, że w ogóle jak taka po prostu No taka, no, że widać po mnie, że to nie jestem taka ja. I teraz uważam, że jestem mega pewna siebie, że mało co może mnie gdzieś tam złamać. Staram się właśnie być wdzięczna za wszystko i w ogóle taka, wiecie, pozytywna. No wiadomo, że czasem macie gorszy moment, ale wydaje mi się, że jakby taka mała Julcia z podstawówki mogła porozmawiać teraz ze mną, to ja ogromnie bym widziała zmiany i w ogóle moi bliscy widzą zmiany, moi rodzice widzą zmiany, że jestem pewna siebie. Kiedyś mówię, byłam, może po mnie nie było tego widać, ale ja byłam naprawdę bardzo zagubiona i byłam taka po prostu taka szara myszka, no nie wiem, jak to nazwać, ale no ciężko czasem było. Następne. Czego najbardziej żałuję? Ostatnio robiłam Q&A u siebie na Instagramie i właśnie było też takie pytanie, czy żałuję czegokolwiek w swoim życiu. I Boże, jak ja w ogóle <laughs> siedzę. Wygodnie, tak? Ten kanał ma być komfortowy, ma być wygodny, po prostu ma go oglądać i w moim wieku, i starsze osoby ode mnie, i młodsze osoby, i mają się po prostu czuć komfortowo, także po prostu siedzimy sobie. I siedzę w dresie, siedzę z herbatką. Mój głos tutaj daje radę, ale słuchajcie, nagrywam, żebyśmy mogli mieć fajne zakończenie roku, także no. Czy czegoś żałuję? Nie. I tak jak odpowiedziałam, ja nie żałuję, staram się w ogóle niczego nie żałować. Nawet jeżeli były gorsze momenty, to traktuję to jako lekcję. Jeżeli były dobre momenty, to się mega cieszę, jestem mega wdzięczna za nie i po prostu niczego staram się nie żałować w życiu. Tak miało być i tyle. I jestem wdzięczna i jakby staram się być tylko pozytywną osobą. Jaką radę dałabym młodszej sobie? I właśnie wtedy na starym odcinku chyba powiedziałam, żeby się niczego nie bała i że jest mega silna. A teraz bym powiedziała, żeby ufać swojej właśnie tej intuicji, żeby być sobą przede wszystkim, żeby może nie za dużo mówić ludziom, że najlepiej czasem siedzieć cicho, bo z tym mam akurat problem, że za dużo czasem mówię i potem dostaję kopa w dupę. Także no lepiej być trochę ciszej niż głośniej, bym tak powiedziała, i żebym się w ogóle nie przejmowała wszystkim, co mi się wydarzy w życiu po drodze, bo wyjdę ze wszystkiego i że no uważam, że jestem mega silną babką i nic mnie nie złamie. Po prostu mega się zmieniłam i totalnie tyle już przeszłam w życiu, o których nawet wiecie, rzeczach, których wam nigdy nie mówiłam, może nie wiem, kiedyś na jakimś podcaście się gdzieś otworzyłam. Naprawdę dostałam parę razy kopa w dupę i naprawdę, no, mega silna jestem. Nie sądziłam, że się popłaczę, ale no, czasem też tak jest, tak, no. Ja jestem dosyć emocjonalna, jeżeli ktoś nie wie, także mimo, że jestem twardą babką, no to płaczę, dlatego przejdźmy do następnego. Jak często płaczesz? Właśnie Teraz dosyć rzadko, ale czasem zdarza mi się taki moment, jak właśnie ten, że się tak wzruszę i się po prostu popłaczę, ale jeżeli chodzi o takie na przykład, nie wiem, momenty takie, bo teraz, wiecie, ja się popłakałam po prostu z emocji, tak emocjonalnie, że to było takie, wiecie, że ja tutaj jestem z wami otwarta, rozmawiamy, mówię to, co myślę i tak dalej, tak jak jest i po prostu poczułam już tak, że zbiera mi się. Ale tak to w ogóle praktycznie nie płaczę. Uważam, że ten rok no widział po prostu taką najszczęśliwszą wersję mnie. Czego się boisz w życiu? Słuchajcie, ja się boję przebierańców. Nienawidzę przebierańców. Ja nie wiem, pytałam się kiedyś swoich rodziców, o co chodzi, że ja się boję tych przebierańców, ale oni mówią, że oni tego w ogóle nie pamiętają, nie? Że nie wiedzą czemu. Więc faktycznie tego się boję. Boję się przebierańców, boję się bardzo wysokości. Wydaje mi się, że się boję też samotności. Największy sukces w Twojej karierze. Jeżeli chodzi o takie współpracę, no to na pewno największe to były lody nasze wspólne, ekipowe. One były rok temu? Rok? Nie, no chyba rok temu. To wtedy to naprawdę to był taki ogromny, ogromny sukces. Jeżeli chodzi o ten rok, to generalnie wszystko uważam za sukcesy. Otwarcie nowego kanału, całkowicie sama, wiecie, nauczenie się montażu, mimo że gdzieś tam dalej tego nie potrafię tak robić idealnie, no to uczę się. Co jest dla mnie najważniejsze? Myślę, że tutaj jest proste. Najważniejsze dla mnie jest spokój. Ja jestem tym typem osoby, która nigdy nie będzie pracoholikiem, nigdy nie będzie stawiała pracy ponad rodzinę, ponad jakieś takie rzeczy. Ja jestem osobą bardzo rodzinną i chcę mieć dzieci, chcę mieć męża i praca jest dla mnie ważna, ale nigdy nie pozwolę, żeby praca zawładnęła moim umysłem i po prostu moim życiem osobistym i umiem to rozdzielać i ktoś może mnie nazwać, wiecie, leniwym albo coś takiego, ale nie, po prostu ja mam swoje priorytety i moim priorytetem jest rodzina. I to jest na tej zasadzie, że jeżeli ja zdecyduję się mieć dziecko, to ja się oddam temu dziecku. Ja będę pracować, będę dalej pracować, ale nie postawię wyżej pracy nad swoją rodziną, czy swoimi bliskimi, czy swoim zdrowiem. Nie, w ogóle nie ma takiej opcji i ja jestem tak wychowana, że praca jest ważna i trzeba pracować, ale trzeba mieć w życiu ten balans i trzeba wiedzieć, kiedy powiedzieć sobie okej, przystopuj, to nie jest dla ciebie, daj sobie trochę czasu, daj sobie luz i tak dalej, i tak dalej. Także no. To jest pytanie, którego się bałam. Ile czasu spędzam na telefonie? Nagrywam to w poniedziałek, także dostałam chyba takie coś od razu, jak to się nazywa?
Taką analizę. Ej, nie jest źle. W sensie to i tak jest dużo. 4 godziny, 3,57. 3,57, no. No nie jest to mało, ale z drugiej strony ja też pracuję na telefonie, dużo montuję na telefonie i tak dalej, i tak dalej, także 4 godziny może być. Czy czujesz się silna? Tak jak odpowiadałam wcześniej, wydaje mi się, że tak. Ja też jestem taką kobietą, która mimo, jeżeli jakieś rzeczy nie idą po jej myśli, stają się coś, nie wiem, złego i tak dalej, i tak dalej, to no wiecie, popłaczę się, otrę łzy i idę i robię dalej. Więc wydaje mi się, że jestem mega, mega silną babką. Ulubiony influencer. Ulubiony influencer. Ja teraz w ogóle nie oglądam rozrywki. Słuchajcie, ja wam powiem, kto u mnie na przykład na YouTubie tak króluje. I na pewno jest to tak. Jest to Zebo, jest to Murcix, jest to Andziaks, jest to Kryminatorium, jest Wersow, jest Sky, Rezi, jest Lila Janowska. Ja tyle osób oglądam. Czasem oglądam jeszcze coś z amerykańskiego. O, jeszcze Susan Marie. Więc ja w ogóle nie oglądam takiej rozrywki. Rezi to chyba jest jedyny taki z rozrywki, jakiego oglądam, a tak to w ogóle nic, nie? Twoi przyjaciele to. Na pewno oprócz mojej rodziny, bo ja swoją rodzinę też traktuję jako moich przyjaciół. Moi rodzice wszystko wiedzą, mój brat wszystko wie. Ja nie mam żadnych sekretów przed moimi rodzicami. Wszystko zawsze wiedzieli, więc oni wszystko śledzą, co ja robię w internecie, też wiedzą, no więc tak. Ale z takich moich, ja mam teraz bardzo małe grono i jest to Murcix oczywiście. Murcix po prostu... No Murcix cieszy się, że była w tym roku. My się już przyjaźnimy 3 lata, ale w tym roku no dała mi ogromne wsparcie i no jest to cudowna babka. Na pewno jest to też mój partner. Czy ja się z kimś tak jeszcze przyjaźnię? Mam też znajomych spoza środowiska influencerów, ale to ich tutaj nie będę wymieniać, nie są osobami publicznymi. Ale tak to, no to ja naprawdę mam małe to grono i już tak nie wpuszczam tych ludzi do siebie aż... O, Filipek i Żanetka. Filipek, Yoshi i Żanetka. Po prostu oni są cudowni. To faktycznie jeszcze tak z influencerów, to jeszcze oni. Ile mam tatuaży? Kiedyś nagrałam też takiego TikToka, taki tatuażowy tour. I słuchajcie, policzmy wszystko, ile mam, żeby nam się to zgadzało, ok? Tu mam tygrysa, to jest jeden. Tu mam 3 dwójki, 2. Tu mam Sweet Like Cinnamon 3.
Tu mam wisienki, bo słuchajcie, jak pamiętacie te moje lody z Hortexem, te nasze ekipowe, to ja miałam ananasa z wiśnią, więc zrobiłam sobie wisienki. Mam wróżkę, poczekajcie, 3, 4, 5. Mam tu aniołka, którego zrobiłam w ogóle na odcinku. Mam tu wagę 7 i 2 na plecach, czyli 9. Mam 9 tatuaży. I też od razu powiem, bo dużo osób pyta, na plecach, przez kręgosłup idzie mi tatuaż, który zrobiłam 2 lata temu i też dostałam to jako prezent od Marty na urodziny 23. I w ogóle jestem mega przywiązana do tego tatuażu i ten tatuaż miał być ze mną już od 18. Ja po prostu czekałam, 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 aż się w końcu odważę i zrobiłam. I on oznacza, mam dwa po arabsku. Jeden oznacza najpierw pokochaj siebie. I w ogóle jak byłam w Egipcie, to czy jak jestem gdziekolwiek, to po prostu gdzie jest język arabski, to po prostu każdy mnie męczy i każdy mnie przepytuje, czy ja na pewno znam te tatuaże, czy ja wiem, co ja mam wytatuowane i tak dalej, i tak dalej. Także w Egipcie to ja się tego nasłuchałam, oni się mnie pytali po prostu, no a co tam oznacza? No ale jak to? I coś tam, coś tam. I ja każdemu musiałam tłumaczyć i oni okej, okej, wiesz, wiesz, nie? Więc no, a drugi zrobiłam chyba rok temu, i on oznacza sukces zabija wrogów. Najlepszy wyjazd to. I słuchajcie, w tym roku ja sobie podliczyłam, w ilu ja miastach, krajach i w ogóle byłam. Słuchajcie, tak, zacznijmy. Robimy tour. Numer 1. W marcu byłam we Włoszech. Potem jest kwiecień nigdzie, ale jest maj Abu Dhabi. Więc byłam jeszcze w Abu Dhabi. Potem w czerwcu nic, w lipcu byłam w Anglii, potem jeszcze w lipcu. Potem w sierpniu byłam w Amsterdamie, potem z Amazonem poleciałam do Paryża, potem poleciałam z Martą do Egiptu. Czekajcie, żebym to wszystko przemyślała, że to jest dobre. Tak. I na sam koniec to były Stany. USA. USA, Los Angeles. Także było tego dosyć sporo jak na ten rok. Mega się cieszę. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie 9 albo 10. Zobaczymy. Coś już mam w planach. I najlepszy bym powiedziała tak. Ciężko mi jest wybrać. Dajmy tak. Numer 1 to był Egipt. Numer 2 było USA. I numer 3 i albo bym tu dała Abu Dhabi, albo bym dała Amsterdam.
Coś takiego. Co robisz, jak masz zły humor? Jezu, ja jestem akurat typem osoby, która jak ma zły humor, to bez kija nie podchodź. No, to musi mi po prostu to przejść. Ale staram się właśnie wtedy iść na trening, zjeść coś dobrego, pochillować sobie nawet na kanapie, cokolwiek, żeby po prostu trochę ta zła energia ze mnie zleciała i wtedy jest git. I słuchajcie, przedostatnie dwa. Moje wymarzone auto. To auto mi się zmienia co chwila. Generalnie najbardziej ja lubię takie terenowe auta, także coś bym w tym stylu poszła, ale czy to będzie... Teraz mam na przykład Volkswagena T-Crossa i on też jest taki terenowy i on jest super. Na razie w ogóle nie myślę o nowym aucie, ale coś takiego terenowego. Zawsze marzyłam o Jeepie, zawsze marzyłam o Range Roverze, więc może coś w tym stylu. Co byś zmieniła w sobie? Wydaje mi się, że nic bym w sobie nie zmieniła. Lubię to, jaka jestem, kocham siebie i jestem mega z siebie zadowolona, szczęśliwa i taka w ogóle dumna z tego, jak się zachowuję i jak się zmieniłam. I no chciałabym być zawsze po prostu lepszą wersją siebie, także mam nadzieję, że mi się to udaje. I ja widzę na przykład dużą różnicę między 2 lata temu a teraz. Mam nadzieję, że Wy też to widzicie. Ja wiem, że to jest zupełnie inny content niż zaczynałam, że też musicie trochę się przyzwyczaić i może nie do każdego to trafia, ale ja naprawdę przy tym kontencie jestem szczęśliwa, jestem sobą, a to o to chodzi, żeby, wiecie, że jak mam być osobą publiczną, to ja bym chciała być sobą, a nie wytworzonym po prostu produktem i tyle, nie? Chciałabym być po prostu w 100% sobą, nie? I wydaje mi się, że tutaj po prostu się odnajduję i no najbardziej mnie takie rzeczy jarają. Także zobaczymy, co to będzie w przyszłym roku. Życzę Wam szczęśliwego nowego roku i widzimy się już w styczniu. Kocham Was, robaczki, papa!